Mój cały sprzęt wędkarski to tu mamy siatkę dwa i pół metra, tu jest siatka metr osiemdziesiąt, składany namiot, jeszcze go nie używałem. Tu jest mój bambus dziadkowy świętej pamięci, który używam. Rozpoczynam nim sezon wędkarski, zawsze na wiosnę z początku. Tylko tym bambusem, tu, miał, tu był taki kołowrotek, taki tykający, stary, tak, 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 z czasów P R L-u go wywaliłem, bo mnie wkurzał. Także kupiłem sobie taki mały kołowrotek do tego. I bambus dziadkowy ma trzy i pół metra i nim łowię początek sezonu. Tu widzimy, mam spinning dwa metry dziesięć. A dzisiaj na rybach byłem, to akurat mi się zerwał, bo przerzuciłem stawik. Znaczy rzekę, no przejście przerzuciłem. Dwie wędki spławikowe. Tutaj mamy trzy metry, trzy i pół metra. Tutaj też na spławik mam dwa metry dziesięć. To taka najmniejsza wędeczka, ale lubię ją łowić. Spławikowa, wiadereczka. Tu mam w torbie sprzęt wędkarski, ręcznik, srajtaśmę, gumę do spinningu, blachy, spławiki na wymianę. W razie coś się zerwie, koszyczki na wymianę. Takie potrzebne, proste sprawy, haczyki na wymianę, ale to... Tu jest wędka na żywca, jedna tylko mam, no ma trzy i pół metra. Tylko jedna na żywca, ale chyba w tamtym roku raz tylko ją używałem, ale nic nie złapałem. Spinningować to spinninguję, nie wiem, no dwa razy, trzy razy do roku, bo nie jestem zwolennikiem spinningowania. Ja tam wolę łowić na spławik. Tutaj mam podbierak teleskopowy, trzyczęściowy, widełki, cztery, parasolka, płaszcze przeciwdeszczowe. Saperkę mam też, bo saperkę to przeważnie na zawodach, na zawodach się jeździ, to nieraz są takie miejsca, że trzeba sobie pod krzesełko wyrównać. Tu mam takie widełki, kuzyn mi zrobił specjalnie pod bambusy. W robocie mi kolega zrobił. No to są akurat specjalne widełki pod bambusy. I są takie laski ala, wbijam i tutaj bambus się opiera i nie wyleci mi. To jest taki ogranicznik, żeby go nie przechyliło. Także bardzo mocne, stabilne. I tu mamy tak baty. To jest, to jest taka torba na baty. Jak jeżdżę na zawody, na spławikowe, to biorę tylko tą torbę, baciki. A jak jedę na zawody gruntowe, to tą mniejszą torbę. I wędki z koszyczkami. Tu mamy bata, jak widać, nie będę rozbijał, osiem metrów. Bat siedem metrów. Widzimy naklejki strażackie, bo strażakiem jestem. Bolonka sześć metrów.
Tu mamy bata sześciometrowego, bat pięciometrowy, dwa baty czterometrowe i bat trzymetrowy. Także baciki od trzech metrów do ośmiu metrów bolonka. No i tak to jest. I tu mamy właśnie dwa, dwa teleskopowe Kongera trzy sześćdziesiąt i oba są na koszyczki przygotowane. Oba na koszyczki, na gruntowo. Także mam dwie wędki przygotowane teleskopowe na grunt. Dwie na spławik, to są w tej małej torbie. To albo robię na grunt. Jak coś nie bierze, to przechodzę na spławik. No spinning to bardzo mało, nie jestem zwolennikiem spinningowania. Ja sobie wolę posiedzieć, piweczko otworzyć i popatrzeć na spławiczki. To jest najlepsze. A w tym roku jeszcze na bata nie łowiłem. Przeważnie gruntowo albo na spławiki. No tak, taki mój sprzęt, no. Ja tam, tu wiaderka wiadomo na karmę, w razie czego tam wodę, żeby sobie umyć. W torbie jest ręcznik, stoi taśma i grzyłka, i haczyki, spławiczki na wymianę, w razie się zerwie. Także taki prosty sprzęcik, aby tylko iść na ryby, sobie odpocząć, posiedzieć, na zawody sobie pojechać. Także taki mam sprzęciorek wędkarski.